dynamiką eksportu oraz udziałem eksportowego produktu w tak zwanego hitu w eksporcie ogółem. I zaczniemy od tych pierwszych nagród, czyli nagrody za hit, za produkt, który wyróżniał się na tle pozostałych, który w działalności firmy przynosił najwięcej profitów. Kapituła konkursu przyznała Puchary Stowarzyszenia Eksporterów Polskich za eksportowe produkty roku według ich procentowego udziału w eksporcie ogółem. Pierwsza kategoria zatrudnienia do 49 pracowników i pierwsza branża to branża elektromaszynowa. Tutaj nagroda trafia do firmy Tools Factory spółka jawna Anna Popławska, A. Popławska, R. Popławski z Wiązownej, województwo mazowieckie, za eksport termoformierek próżniowych. Zapraszamy. Nagrodę odbierają współwłaściciele Agnieszka i Robert Popławscy. Kolejna nagroda w branży rolno-spożywczej. Tutaj nagroda trafia do grupy sadowniczej Owoc Sandomierski z Obrazowa koło Sandomierza za eksport jabłka sandomierskiego. Po odbiór nagrody zapraszamy prezesa Leszka Budka. Brawa. Kolejna firma to firma Polski Koks S.A. z Katowic. To nagroda za eksport koksu. Nagroda przyznana prezesowi Wacławowi Będkowskiemu. Odbierze ją wiceprezes zarządu pani Jolanta Gruszka. Brawa. Kategoria zatrudnienia od 50 do 249 pracowników i pierwsza branża to branża chemiczna. Tutaj nagroda trafia do przedsiębiorstwa Arkop z Bukowna w województwie małopolskim za eksport tlenku cynku paszowego. Prezesem zarządu tej firmy jest pan Marcin Kubiczek, ale nagroda zostanie odebrana w innym terminie. Kolejna nagroda, branża elektromaszynowa i tutaj nagrodzona została fabryka automatyki Fach z Cieszyna za eksport zaworów bezpieczeństwa. Zapraszamy prezesa, pana Piotra Witkowskiego.
W kategorii od 50 do 249 pracowników w branży motoryzacyjnej nagrodzona została firma Ankol z Chorzelowa w województwie podkarpackim za eksport części do samolotów i śmigłowców. Prezesem zarządu tej firmy jest pan Czesław Kolisz, a nagrodę odbierze pan Witold Kalita. W tej samej branży, w branży motoryzacyjnej, kolejna nagroda trafia do firmy Schneider Batterien z Piastowa w województwie mazowieckim. To jest za eksport akumulatorów. Nagrodę odbierze prezes, nagroda trafi do prezesa Lecha Schneidera, nagrodę odbierze wicedyrektor do spraw eksportu Grzegorz Janik. Te nagrody to medale i puchary, jak Państwo widzą. Kolejna branża to branża rolno-spożywcza. Tutaj nagroda trafia do przedsiębiorstwa przemysłu ziemniaczanego Trzemeszno z Trzemeszna w województwie wielkopolskim za eksport skrobi ziemniaczanej. Prezesem zarządu jest pan Grzegorz Sobecki, a nagrodę odbierze kierownik działu handlu Andrzej Sosnowski. Brawa. W tej samej branży rolno-spożywczej kolejna nagrodzona firma to Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Pajęcznie. To jest nagroda za eksport odtłuszczonego mleka w proszku. Nagrodę odbierze prezes zarządu pan Henryk Karpiński. I jeszcze jedna nagrodzona spółdzielnia mleczarska, to jest spółdzielnia mleczarska Lazur, Nowe Skalmierzyce, województwo wielkopolskie, za eksport serów Lazur. Nagrodę odbierze prezes zarządu Zenon Michaś. Brawa. Pozostałe firmy nagrodzone w tej kategorii to przedsiębiorstwo produkcyjne Infinity Group z Olsztyna za eksport dzianin i odzieży. Nagroda trafiła do prezesa zarządu pana Wojciecha Krakowińskiego, ale zostanie odebrana w innym terminie. I jeszcze nagroda dla firmy Stako Polska z Niepołomic koło Krakowa za eksport krat pomostowych i stopni schodów. Prezesem zarządu jest pan Marek Kotarba. Nagrodę odbierze pani Jadwiga Waligóra. Brawa. Trzecia kategoria to jest kategoria firm największych, powyżej 249 Pracowników. Przypominam, że to są nagrody za eksportowe hity i zaczynamy od branży chemicznej. Nagroda numer 1 trafia do firmy PCC Rokita z Brzegu Dolnego, województwo dolnośląskie, za eksport polioli, substancji spożywczej. Prezes zarządu pan Wiesław Klimkowski, a nagrodę odbierze prokurent pani Marlena Matusik. Zapraszamy. Czyli nagroda zostanie tutaj odebrana w innym terminie. A, przepraszam, mam tutaj, nie zauważyłem, mam tutaj informację, że już nagroda została odebrana, ale brawa myślę, że się należą. Brawa podwójne, dziękuję bardzo. Branża elektromaszynowa, w tej chwili fabryka łożysk tocznych z Kraśnika. Za eksport łożysk tocznych zapraszamy pana prezesa Grzegorza Jasińskiego. W tej samej branży elektromaszynowej nagroda za hit trafia do firmy Impex Metal z Warszawy za eksport blach i taśm aluminiowych. Nagrodę odbierze prezes zarządu pani Małgorzata Iwanejko. Puchar i medal od Stowarzyszenia Eksporterów Polskich. Teraz branża meblarska. Pierwsza nagroda trafia do firmy Szynaka Meble z Lubawy w województwie warmińsko-mazurskim za eksport mebli mieszkaniowych. Prezesem zarządu jest pan Jan Szynaka, a nagrodę odbierze kierownik Ireneusz Żukowski. Brawa. W branży motoryzacyjnej z dużych firm została wyróżniona grupa Alumetal z Kęt w województwie śląskim za eksport aluminiowych stopów odlewniczych. Prezesem zarządu jest pan Szymon Adamczyk, a nagrodę odbierze przewodniczący Rady Nadzorczej pan Grzegorz Stulgis. Brawo. Tutaj uwagi, że nagroda została odebrana, nie mam, czyli będzie odebrana w innym terminie. Branża rolno-spożywcza. Wśród dużych firm najlepsza w tej branży okazała się Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Krasnymstawie w województwie lubelskim. To za eksport artykułów w proszku. Prezesem zarządu jest pan Tadeusz Badach, a nagrodę odbierze pani Agata Szczukiel. Brawo.
Wśród dużych firm z branży rolno-spożywczej nagrodzona została również firma Suempol z Bielska Podlaskiego za eksport łososia wędzonego. Prezesem zarządu jest pani Monika Siecińska-Jaworowska, a nagrodę odbierze pani Katarzyna Witkiewicz. Brawa. Teraz są nagrody specjalne, to jest listy i puchary Wybitny Eksporter Roku 2013 i wśród firm wyróżnionych są m.in. firma Mokate, spółka z o.o., prezes zarządu pan Bogusław Kotula, a nagrodę odbierze pan Daniel Stefański. Brawa. Kolejna nagroda specjalna trafia do firmy Refal, spółka z o.o. Nagrodę odbierze prezes zarządu pan Zbigniew Rewera. Przypominam, że są to nagrody specjalne, to jest list gratulacyjny i puchar. Kolejna nagroda dla spółdzielni mleczarskiej Mlekpol w Grajewie. Prezesem tej spółdzielni jest pan Edmund Borawski. Mam tu dopisek nagrody na stoisku, ale widzę, że odbieramy też osobiście. Zapraszamy. To raczej produkty pewnie dostępne na stoisku, tak żebyśmy mogli spróbować, co takiego dobrego spółdzielnia mleczarska produkuje. I jeszcze trzy nagrody specjalne. Pierwsza dla zakładów drobiarsko-mięsnych Superdrob. Prezesem zarządu jest pan Cezary Lipka. Nagrodę odbierze wiceprezes pan Lech Kostecki. Witamy i brawo. Kolejne dwie nagrody specjalne, również dla zakładów mięsnych. Pierwsze zakłady to zakłady mięsne Skiba. Prezesem zarządu jest pan Andrzej Skiba, a nagrodę odbierze pani Natalia Skiba. Brawa, zapraszamy.
Nagrodzone zostały również zakłady mięsne Ełmit Łuków. Nagrodę odbierze prezes zarządu pani Grażyna Prokopiuk. Brawa. Nagrodami specjalnymi, listem i pucharem Lider Polskiego Eksportu uhonorowane zostały firmy Agrofrukt, spółka z o.o. Nagrodę odbierze prezes zarządu Józef Dzięcikowski. Brawa, zapraszamy. Nagroda trafiła również do Bumaru, Polskiego Holdingu Rolnego. Prezesem zarządu jest pan Marcin Idzik. Ta nagroda zostanie odebrana w innym terminie. I jeszcze jedna nagroda specjalna, jeszcze dwie. Jeszcze pierwsza z tych dwóch trafia do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Oleśnie. Nagrodę odbierze prezes zarządu, pan Wilhelm Becker. Zapraszamy. Nagroda specjalna, list i puchar Lider Polskiego Eksportu trafiła również do Zakładów Mięsnych Dobrosławów. Nagrodę odbierze prezes zarządu, pan Henryk Amanowicz. Brawa, zapraszamy. Kapituła konkursu Wybitny Eksporter Roku 2013 postanowiła przyznać medale Stowarzyszenia Eksporterów Polskich Wybitny Eksporter Roku 2013 według dynamiki eksportu, które wręczą przewodniczący Rady Głównej Stowarzyszenia Eksporterów Polskich pan Stefan Tkaczyk i pełnomocnik Huty Szkła Gospodarczego pan Jan Frysztak. Te nagrody trafią do następujących eksporterów. Wśród eksporterów najmniejszych zatrudniających do 49 pracowników w branży elektromaszynowej Nagrodzona została firma Alcomex Springs z Zielonki koło Warszawy za wzrost eksportu sprężyn wzmacnianych do bram przemysłowych i drzwi garażowych. Brawa i nagrodę odbierze prezes zarządu pan Grzegorz Kubiak. Tu już była kolejna nagroda już trafiła do Spółdzielni Mleczarskiej w Oleśnie, ale to była nagroda list i puchar, a w tej chwili zapraszamy pana prezesa Wilhelma Bechera, gdyż został nagrodzony za dynamiczny wzrost eksportu wyrobów mleczarskich. To jest nagroda w branży rolno-spożywczej, przypomnijmy. Konkurs Wybitny Eksporter Roku, firma zatrudniająca do 49 pracowników. I jeszcze jedna nagroda dla mniejszych firm, to nagroda dla przedsiębiorstwa pszczelarskiego Tomasz Łysoń, spółka z o.o. za wzrost eksportu urządzeń tzw. miodarek czterokasetowych do pozyskiwania miodu. Prezesem zarządu jest pan Tomasz Łysoń, a nagrodę odbiera wspólnik pan Andrzej Łysoń. Brawa. Teraz nagrody dla firm zatrudniających do 249 pracowników. W branży chemicznej nagrodzona została firma Konimpex z Konina za wzrost eksportu surowców syntetycznych i naturalnych. Prezesem zarządu jest pan Wojciech Huta-Hutowski, a nagrodę odbierze członek zarządu pani Monika Szymczukiewicz. Zapraszamy, brawa. W branży elektromaszynowej nagrodzona została firma Horus Energia z Sulejówka, województwo mazowieckie, za dynamiczny wzrost eksportu agregatów prądotwórczych dla elektrowni i elektrociepłowni. Brawa. A nagrodę odbiera prezes zarządu pan Jan Kondak. Teraz branża rolno-spożywcza i tutaj nagroda wybitnego eksportera roku 2013 trafiła do firmy Grados z Aleksandrowa Kujawskiego. To za wzrost eksportu jabłek prażonych w kostce. Prezesem zarządu jest pan Krzysztof Wojciechowski. Nagrody powinien odebrać członek zarządu pan Robert Sokół, ale ta nagroda została już odebrana.
Podobnie jak nagroda dla firmy Simex z Gdańska za wzrost eksportu miernika i rejestratora danych pomiarowych. Prezesem zarządu firmy Simex jest pan Marek Smolnicki. Przechodzimy do kategorii firm największych, czyli takich, które zatrudniają powyżej 249 pracowników. I tutaj nagrody Wybitny Eksporter roku 2013. Z branży chemicznej trafi ta nagroda do kopalni i zakładów chemicznych siarki Siarkopol za wzrost eksportu siarki. Prezesem zarządu jest pan Marian Kosowicz. Nagrodę odbiera dyrektor biura handlowego pan Marian Stępień. Brawa. Branża elektromaszynowa. Nagroda trafia do grupy kapitałowej Kopex za wzrost eksportu maszyn i urządzeń górniczych. Prezesem zarządu jest pan Józef Wolski. Nagrodę odbiera członek zarządu pan Arkadiusz Śnieżko. Brawa. Widzimy przedstawiciela firmy Kopex. Nagroda w branży meblarskiej trafiła do firmy BRW Sofa z Olsztyna za wzrost eksportu narożników typu Dario. Prezesem zarządu jest pani Jolanta Zalewska, ale ta nagroda zostanie odebrana w późniejszym terminie. Przechodzimy do nagrody w branży motoryzacyjnej. Tutaj nagroda trafia do firmy Wix Filtron z Gostynina w województwie wielkopolskim za wzrost eksportu panelowych filtrów powietrza. Prezesem zarządu jest pan Zygmunt Babiński, a nagrodę odbierze pan Maciej Karpiński. Zapraszamy. Branża rolno-spożywcza. Tutaj w kategorii dużych firm doceniona została firma U. Jędrusia z Radziemic w województwie małopolskim za wysoki wzrost eksportu pierogów. Prezesem zarządu jest pan Andrzej Kuchniński, a nagrodę odbierze dyrektor Robert Jędras. Brawa, zapraszamy. Pozostałe nagrodzone firmy to firma Balton z Warszawy za wzrost eksportu stentów samorozprężalnych Jaguar. Prezesem zarządu jest pan Emil Płowiecki. Nagrodę odbierze dyrektor handlowy pan Marek Lachowski.
Nie ma przedstawiciela firmy Balkon. Nagrodami specjalnymi, to jest listem i medalem Lider Polskiego Eksportu uhonorowane są m.in. fabryka kotłów Sefakto. Prezesem zarządu jest pan Marek Trawiński. Ta nagroda zostanie odebrana w innym terminie. Nagroda specjalna trafia również do Huty Stalowa Wola. Prezes zarządu to pan Krzysztof Trochiniak. Nagrody odbierze pełnomocnik zarządu pan Bartosz Kopyto. Zapraszamy, brawa. Pana Bartosza również nie ma. I teraz ostatnia nagroda dla wybitnego eksportera roku 2013. Tutaj nagrodzona firma to Mistral Elast, spółka z o.o. Nagrodę odbierze prezes pan Adam Zarzycki. Brawa. I jeszcze jeden konkurs, to jest konkurs dziennikarski. W tym roku w konkursie wzięło udział 16 publicystów.